Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Mamy arbuzy w sklepie i pokażę Wam, co zabieram z sobą na działkę, jak pracuję. Na działkę Was zaproszę w ogóle, ale trochę tam zrobię jeszcze mały taki, wiecie, decoration. I pokażę Wam sałatkę, jaką zabieram z sobą na działkę, bo ja na działce pracuję, mam swoje biuro w zielonym. A Wy możecie to zabrać do pracy, możecie sobie zrobić w weekend jako kolację, jako obiad, chociaż no, to jest dla takich, którzy mniej potrzebują kalorii, bo ta sałatka ma mało kalorii. Ma za to białko i dużo wody. Ale pokażę Wam taką cudowną letnią sałateczkę na bazie arbuza. Zapraszam. I teraz tak. W sezonie, w którym zabieramy z sobą swoje sałatki do pracy, do biura, na działkę, nie wiem, do znajomych, może do znajomych nie, ale do siebie, czyli do pracy i tak dalej, to ja Wam polecam sobie zrobić taki w słoiczku winegrecik i go mieć w lodówce w pracy, czy tam ja mam u siebie na działce, dlatego że żeby nie zalewać tymi winegretami tych sałatek, jak one będą jedzone za kilka godzin, dobra? I jak macie taką sytuację, że nie macie tego winegretu, to sobie zróbcie w słoiczku teraz i miejcie sobie w pracy taki właśnie swój winegrecik. On spokojnie może stać tydzień, półtora w lodówce. Pamiętajcie, jak zrobić zwykły winegret. 4 łyżki, aha, dla większych ilości, czyli zawsze 2 razy więcej oliwy, nawet 2-3 razy więcej oliwy niż octu, ocet, musztarda miodowa, sól, pieprz. Najprostszy winegret świata. Ewentualnie zamiast octu dodajecie balsamico też. Dzisiaj będzie balsamico. Słuchajcie, zaczniemy od tego, że po prostu kroimy sobie arbuza na grubą kostkę. Kroimy sobie arbuza w grubą kostkę. Dla mnie to jest taka sałatka, która mnie odświeża. Ja się tą sałatką i najem, i napiję, i bardzo lubię. Więc Wam zdradzam moje, że tak powiem, rzeczy, które mi upraszczają życie i wierzę, że Wam też uproszczą. To jest taka sałatka też, którą możecie sobie zabrać na rowerowy piknik, żeby nie jeść byle czego. Kroicie sobie po prostu w grubą kostkę. W ogóle pewnie, nie wiem czy jedliście, ale jak to odkryjecie połączenie fety, arbuza, oliwek, szczypiorku, to naprawdę jest dla mnie idealne połączenie.
No i wystarczy mi taka ilość. I teraz do tego wkładacie pozostałe składniki. U mnie są tak, włoskie oliwki od mojego Włocha. One są oczywiście u mnie trochę z chilli, prawda? Bo jakby to mogło być inaczej. Czyli tak, u Was ulubione oliwki, zielone, czarne jak chcecie. Możecie dać kapary, nie musicie. I ja kocham, daję kilka kaparów. W związku z tym jest to sałatka sirtuinowa. To taka sirtuinowa sałatka, ona przyspiesza nam metabolizm, aktywuje białka SIRT odpowiedzialne za regenerację, za odmładzanie, za przyspieszone procesy związane z takim odmładzającym i odchudzającym funkcjonowaniem. Na tym sircie jest cały czas nasza Adele, bo Adele schudła właśnie na diecie SIRT, ćwiczeniach, a nie na popularnym teraz leku, na którego temat się nie będę wypowiadać. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, świeża cebulka do tego, odrobina, lubicie, nie lubicie, jak idziecie do pracy, nie musicie dawać. Ja bardzo lubię. I teraz co? Rzodkiewka, możecie dać świeżego ogórka. Ja nie kupiłam, zapomniałam o świeżym ogórku. Świeży ogórek do tego świetnie pasuje. Możecie dodać prażone płatki migdałów. U mnie dzisiaj będzie czarnuszka. Też fajnie tutaj podkreśli smak i jeszcze nas wzmocni zdrowotnie. Także zobaczcie, to jest taka bardzo prosta sałatka. Dużo szczypiorku uwielbiam. Ach, jak szeleści. Dobra, ja takie grube zrobiłam kawałeczki. Pomidorek malinowe, małe takie mam pomidorki fajne. I do tego pójdą grube kawały fety. A ponieważ ja to zaraz będę jadła, to mogę sobie dodać właśnie i oliwę, i winegret, i ocet balsamiczny. Ale zanim to dodam, to dodam fetę. Całą fetę, bo ona jest tutaj taką główną i jedyną właściwie kalorią i źródłem białka. Ojej, jej. Jak to było? Na pół. Przecież ja Was tego uczyłam. Z moją wspaniałą, rozważną. Nie, ten nóż jest do niczego. To nie jest, że ja źle kroję. Patrzcie, teraz to zrobię prawidłowo. Widzicie, jak to nieraz wina sprzętu? Raz.
Słuchajcie, mam pytanie, bo nasza rozważna, czyli Marta, robi świetną bezę. No i ja nie wiem, czy u nas tu na kanale beza z owocami by weszła, czy nie weszła? Jak myślicie? Jak chcecie się nauczyć bezy, którą zawsze Marta robi na Boże Narodzenie i wszystkie imprezy rodzinne, ręka w górę, łapka w górę, słuchajcie, łapka w górę, łapka w górę. Niech wpadnie tutaj ino pokazać, jak to się robi. Byleby był piekarnik dobry, bo wiecie, jak to z bezą. Jak nie wyjdzie, to zły piekarnik. Dobra, słuchajcie, zobaczcie. Grube takie kawały. Mieszamy z tym zimnym, chrupiącym arbuzem, z tym pomidorkiem, który nas tu zaprasza swoją słodyczą i cebulka taką swoją cebulkowatością i szczypiorek i słona oliwka. Tu nawet sól, pieprz jest niepotrzebny, chociaż pieprz się przyda mi, bo lubię, ale nie za dużo, bo tu jest naprawdę wszystko idealne, takie jak jest. Odrobina oliwy. I ja mam balsamico daktylowe. Słuchajcie, otwieram sklep już niedługo i w nim będą różne rzeczy i między innymi będą takie balsamico, więc dajcie mi chwilę. To się wszystko już robi. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jest deser, to jest owoc, to jest obiad, to jest jedno w jednym. I zobaczcie, ja to sobie tak zabiorę. O, ja mam tak, że ja to sobie mogę zamknąć, iść na działkę, a wy do pracy. Ale zanim to nastąpi, to ja przecież tego muszę spróbować z wami. Pycha. A ta feta jaka dobra. W połączeniu z arbuzem. Ale pycha. Nie mogę się tak marszczyć, bo potem będę miała zmarchy. Słuchajcie, to jest kwintesencja już nie wiosny, a lata dla mnie. No połączenie tego szczypioru i tego arbuza i tej fety. Naprawdę. Lato w gębie. Słuchajcie, nie widzieliście tego. Dama już jest, dama wraca.
Jak chcecie, to możecie mi dać lajka <laughs> albo suba. A jak nie chcecie, to napiszcie, czy chcecie, żeby nam Marta zrobiła bezę, czy nie. Ja dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek już, bo tutaj na mnie sałateczka czeka. Tutaj macie inny odcinek. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam do tej pysznej, zimnej, arbuzowej sałatki. Mam nadzieję, że oglądacie to w upalny dzień i Wam ślinka leci. Dzięki za dzisiaj.